Co ty tu, Hank, nagle robisz? No super, jeszcze tego brakowało. Cześć, tu Yoda, witajcie w kolejnym odcinku z serii Detroit.
Dzięki.
Ej, ej, ej.
Hej, Hank, jak leci?
Znowu dzień dalej.
Plastik jest z tobą.
Pokłóć się z porucznikiem.
Jak leci, stary?
A czemu my jesteśmy pokłóceni?
Mam dla ciebie zajebistego pewniaczka. Piątka na trzecim, jak babcie kurwa. Flaszka śmiga jak ta lala. Wchodzisz w to?
Po ostatnim pewniaczku byłem w plecy tygodniówkę, Pedro.
Tym razem jest inaczej. Daję 100% gwarancji. Nie przegrasz tego.
Ta, jasne. Ha. Dobra.
Pedro, ty i te twoje pewniaczki. No, co jest? O. Abdar. Pedro. Udział w nielegalnych grach hazardowych. Oszustwa. <laughs> Pewniaczki. Jasne. Co tu? Licencja inspekcji sanitarnej Detroit. Aha. Jakie on w ogóle ma tutaj zdjęcie? To był on za młodu? Chyba ta. W 85. 6 września. Nie, niedawno temu miał urodziny. Przecież już koniec września. Nie wykryto twarzy, tak? Musi się odwrócić, okej.
Wchodzę.
To rozumiem. Ej, nie pożałujesz.
Jasne, jasne. Zobaczymy.
O co ci chodzi? Nigdy nie robisz, co każą? Ej, nie musisz za mną chodzić jak pies.
Przeproś za zachowanie. A, przeprośmy go.
Przepraszam za moje zachowanie na posterunku. Nie chciałem być niemiły.
Wow. Nawet wazeliniarskie przeprosiny ci wgrali?
Ale podobają ci się.
Te łby z Cyberlife o wszystkim pomyślały.
<laughs>
Trzymaj.
No, dzięki, Gary, zgłodniałem.
Nie zostawiaj mi go tu.
Ha, nic nie poradzę. Wszędzie za mną łazi.
Ja muszę jeszcze popatrzeć na twoją twarz. Pokaż mi się. Okej. I co? A nie mogę już go zeskanować? A, dupa. Idziemy. Pogodzić się z Hankiem. Hazard. Zwyczaje, darmowy posiłek smacznego. Darmowy posiłek? Zapytajmy o ten hazard.
Ten Pedro proponował nielegalne zakłady. Zgadza się?
Tak.
A pan obstawił.
Tak.
<laughs> Jakiś śmieszny. Powiedz mu smacznego.
Życzę smacznego.
Dziękuję.
Nie ma za co. O nie! Coś jest zablokowane! Oko noża, Hanki androidy, efekty.
Czy chciałby pan coś wiedzieć o mnie?
A w życiu, chociaż nie. Wróć. Czemu wyglądacie jak głąby i macie taki wkurwiający głos?
Androidy CyberLife projektuje się z myślą o współpracy z ludźmi. Moja aparycja i głos mają pomóc w pomyślnej realizacji tego zadania.
No to ktoś zjebał.
<laughs> Ej, czegoś nie odblokowałam. Nie podoba mi się to.
Mogę panu zadać osobiste pytanie? Dlaczego pan nienawidzi androidów?
Mam swoje powody.
Może podzielę się tym, co wiemy o defektach.
Czytasz mi w myślach. Mów dalej.
Czasem u niektórych androidów zachodzi mutacja oprogramowania, która prowokuje emulowanie ludzkich emocji.
Po ludzku, proszę.
One nie czują prawdziwych emocji. Zalewa je strumień irracjonalnych komend, które zaburzają ich normalne zachowanie.
Emocje, które wszystko komplikują. Androidy wcale się tak od nas nie różnią. Miałeś do czynienia z defektami?
Kilka miesięcy temu pewien defekt zagroził, że skoczy z dachu z dziewczynką. Uratowałem ją.
Widzę, że odrobiłeś pracę domową, co? Wiesz już wszystko na mój temat.
No prawda. Nie będziemy kłamać.
Ukończył pan szkołę z wyróżnieniem. Szybko wyrobił pan sobie renomę i został najmłodszym porucznikiem w Detroit. W ostatnich latach otrzymał pan kilka ostrzeżeń dyscyplinarnych i spędza pan dużo czasu w barach.
Do jakich wniosków dochodzisz?
Psychologia?
Jest pan doświadczonym policjantem i chcę zdobyć pana zaufanie. Rozwiążemy tę sprawę, jeśli będziemy współpracować.
Co on tam mryga?
Wpłynęło zgłoszenie dotyczące defekta.
Mhm.
Kilka przecznic stąd. Rozejrzymy się? Proszę dokończyć posiłek. Czekam w samochodzie.
Do Henka trzeba podejść psychologicznie.
Ty, Connor! Bateryjka ci padła, czy co?
Przepraszam. Wysyłałem raport do Cyberlife.
A. Co, planujesz zamieszkać w tej windzie?
<laughs> Nie.
Już idę.
Śmieszne to było. Wypytaj podejrzanego.
Co wiemy o tym kolesiu?
Niewiele. Sąsiad zgłosił, że od jakiegoś czasu słyszy dziwne głosy z tego piętra. Teoretycznie nikt tu nie mieszka, ale...
Pióra. Gołąb skalny.
Sąsiad twierdzi, że widział mężczyznę z diodą pod czapką.
Jezu Chryste, jak będziemy jeździć do każdego, komu pierdzi w uszach, to ludzi nam nie starczy.
Czy tam coś było? Chyba nic. Okej.
Ty naprawdę zdawałeś raport tam w windzie?
Dokładnie. Jest tam ktoś?
Chyba nie.
Otwierać! Policja Detroit!
Aha.
Trzymaj się z tyłu.
Tak jest.
Uciekają. A tam co było? Jest tu coś? Pytaj podejrzanego tylko mamy. O, jest coś. Pisemko! No tak. Epidemia. Bordo. Jeszcze nie rozbili tego gangu. Bez powrotu.
Okej. Pisemko przeczytane. A, czekasz na mnie? Okej.
O, co to ma kurwa być?
Wow, ile gołębi. Nie mogę tam wejść? Okej. Szkoda.
A, Chryste panie, jak tu capi.
Matko! No, na pewno przy tylu gołębiach. Zacznijmy z prawej strony.
No i gówno z tego będzie. Goście zmył.
Plakat farmy miejskiej. Róg plakatu. Papier z materiałów odnawialnych niedawno ruszany. Coś tam jest zasłonięte? Jak ja mam to? Jak to mogę oderwać? Mogę? O właśnie. O, mamy jakiś notes.
O, dajcie mi powietrza.
Jakieś dziwne symbole.
Znalazłeś coś?
Nie wiem. To <laughs> chyba notes, ale
On nie wie, czy coś znalazł.
nie odczytam go.
Co tam w lodówce? Piwko będzie? Mhm. Nie ma piwka. Prowizorka. <laughs> Ty, głębia strącił. Troszczy się o dzikie zwierzęta. Dlatego tyle ptaszorów tutaj mamy. A jeszcze coś tutaj jest. Kurtka wojskowa.
RT. To pewnie inicjały.
Inicjały. Coś tu jeszcze było.
Umieścił je na kurtce? Nieźle, zachowanie godne siedmiolatka.
Prawo jazdy. Rupert.
Prawo jazdy jest podrobione.
Travis.
Super, warto było tu wpaść.
O, znowu RA9. Ciekawe, co to znaczy.
Wiesz, co to znaczy?
RA9. 2471 razy. To samo napisał android Ortiza przy prysznicu. Skąd u nich ta obsesja?
Przypomina labirynt czy coś. O.
Obsesyjno-kompulsywne. Jest coś takiego, jest. Pisak. Wciąż wilgotny, niedawno używany. Mhm, ciekawe. Drewniany stołek. O, jest, rekonstrukcja. Dobrze mówię. Rekonstrukcja. O, pisał coś. Muszę cofnąć. A, wywalił się. Aha, on uciekał przed nami, bo słyszał, że wchodzimy. Był tu niedawno.
A Jezu, nienawidzę ich!
Co on tu skrobał? Aha. Też się pozbył tego. Tej diody.
W zlewie jest jego dioda!
Nic dziwnego, że to android. Człowiek nie wyrobiłby z tymi jebańcami.
Co z tą klatką nie tak? Ślady palców świeże. Metalowy hak. Niedawno złamany. Ślad poślizgu.
Ja słyszę, jak wchodzimy. Wciąż tu jest. Gdzie? Tam. Oż ty.
Jebane w dupę gołębie!
<laughs> Biegnij!
No i na co czekasz? Goń go!
No, szybko! O rany. To jest to, co lubię. Pościgi. Dawaj, Connor! Szybko, ale ryzykownie, powoli. Szybko, dawaj, szybko! Za nim. Gdzie on jest? Bezpieczna okrężną drogą, opcja wyniosła szybko, ale ryzykownie. Nawet nie wiem, którędy poszłam. Szybko! Dawaj w pośpiechu. Jezu, gdzie mam biec? O, dobrze biegnę. Nie wiem. Jezu, gdzie mam biec? O, tam. Szybko. Szybko! Jak najszybciej. Tędy to było? Jezu, nie wiem. O, jest! Jezu, zaraz go złapię.
O, w mordę.
O, dobiegł. Biegnę! Dawaj go! Dawaj, gibko. Za nim.
Stój, policja!
Co ty tu, Hank, nagle robisz?
Oż kurwa!
No super, jeszcze tego brakowało. O, no Hank, wszystko zepsułeś. O, niestabilność programu.
Kurwa! No kurwa! Był w garści i chuje.
To moja wina. Byłem zbyt powolny.
Dorwałbyś go, gdyby nie ja.
No. Wszystko zepsułeś.
Nieważne. Wiemy, jak wygląda. Znajdziemy go. Ty, Connor. Nic, nic.
A, chciał podziękować. Na pewno chciał podziękować. Ale duma mu nie pozwala. Gniazdo! O, trofeum mam. Hank uratowany. <laughs> Rupert uciekł. Mogłam go jeszcze złapać. Ciekawe, co by się z Hankiem wtedy stało. O, a wolałam Hanka uratować. Brakowałoby mi go, jakby se spadł. 64%. Przerwa na lunch. Oczywiście coś tu pominęłam. Ech, no dobra, kolejny rozdział za nami. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak się podobał, to zachęcam do łapek w górę, subskrypcji i do następnego. Hej!